Witajcie moi drodzy, dziś praca z dokumentem udostępnionym. Pokażę Wam, jak przygotować taki dokument oraz jak go udostępnić. Będziemy zapisywać i udostępniać otrzymane szablony. Pokażę Wam również, co autor dokumentu widzi w swoim pliku. Będziemy pracowali w środowisku Office 365. Zapraszam do oglądania. Najpierw jednak zapoznajcie się z grafiką, którą dla Was przygotowałem. Postanowiłem, że w moim dokumencie pojawią się takie postacie jak autor. To będzie osoba, która przygotuje szablon dokumentu. Koordynator, osoba, która dostanie taki czysty szablon, następnie zacznie ten szablon uzupełniać i udostępni go określonej grupie użytkowników. Ci użytkownicy z kolei otrzymają dokument, uzupełnią go i w ten sposób zapełnią wszelkie białe pola. Koordynator z kolei odeśle uzupełniony plik autorowi. W ten sposób powinien odbywać się obieg tego typu dokumentów. Przygotowałem sobie w edytorze tekstu Word taki tutaj krótki dokument. Jest to plan wycieczki, propozycja aktywnego wypoczynku. Ten dokument za chwileczkę wyślę do osób, które będą mi go uzupełniały. Z tym, że nie będę tego dokumentu wysyłał do wszystkich, wyślę to tylko do koordynatora, dlatego że to jest pusty szablon, tak? Niech koordynator uzupełni swoje dane i udostępni ten dokument dalej, a później dostanę informację zwrotną od właśnie tego koordynatora. Proszę zobaczyć, jak będę to robił. Mam dokument, wejdę sobie teraz do mojej poczty, stworzę nową wiadomość i to będzie wiadomość do użytkownika Mikołaj I. Już mi tutaj Outlook podpowiada, że jest taki użytkownik. W temacie wpisałbym sobie tylko wycieczka. OK. I wyślę ten dokument, tak, wyślę go, to jest bardzo ważne, do Mikołaja. I dołączę tutaj z mojego OneDrive'a plik o nazwie plan wycieczki pusty. Proszę o uzupełnienie, tak, razem z moim podpisem klikam wyślij, OK, i mogę już zamknąć ten mój dokument, ten mój szablon. Teraz zobaczę, co się dzieje na pozostałych kontach. Na początku przejrzymy sobie konto Mikołaja. Proszę zwrócić uwagę, że Mikołaj właśnie otrzymał ode mnie maila. W temacie napisane jest wycieczka. Jest tutaj link do pliku i jest tutaj prośba o uzupełnienie. No to zabieram się za pracę.
Po otwarciu dokumentu mogę go zapisać na swoim dysku OneDrive, klikając w plik Zapisz jako, Zapisz jako. OK. I niech on będzie tutaj jako plan wycieczki pusty w moich plikach. Mogę sobie zmienić nazwę tego pliku. Zmienimy tutaj ostatni człon, tylko napiszemy sobie uzupełniony. Jak widzicie, zabrałem się za uzupełnianie mojego dokumentu. Uzupełnię sobie tylko i wyłącznie pierwszy dzień, natomiast drugi i trzeci dzień będą uzupełniały pozostałe osoby w moim projekcie. Podpisałem się, że uzupełniłem dzień pierwszy. W tej chwili jestem użytkownikiem Mikołaj pierwszy. I teraz zobaczcie, co chciałbym z tym zrobić. Chciałbym, żeby ten dokument powędrował do kolejnych osób i sobie go teraz będę udostępniał. Klikam w prawym górnym rogu przycisk udostępnij, udostępnij i tutaj komu chcę go udostępnić. No u mnie to będą dwie osoby, to będzie Dorota druga oraz to będzie Piotr trzeci. To już zobaczcie, Outlook znowu mi podpowiada. Tak, no i teraz bardzo ważne jest to, w jaki sposób ja udostępnię tym osobom do uzupełniania. W pierwszej linii jest napisane, każda osoba dysponująca linkiem może edytować. Jeżeli sprawdzę, co tam jest, to będę mógł wyłączyć edytowanie, a będę mógł ustawić tylko i wyłącznie przeglądanie dla tych osób. Tego bym nie chciał. Chciałbym, żeby ten dokument był tutaj edytowalny dla wszystkich, czyli zostawiam mu tą pierwszą opcję od góry włączoną. Klikam zastosuj. Dobrze i upewniwszy się, że to są akurat te dwie osoby, które powinny otrzymać ten link, klikam przycisk wyślij. Dokument został wysłany. Ja zminimalizuję moje okno, znaczy ustawię je tak, żeby widzieć pozostałe skrzynki odbiorcze. Proszę zwrócić uwagę, że na koncie podpisanym Piotr III oraz Dorota II pojawił się mail od Mikołaja I. No i teraz co te osoby tutaj widzą? Zajrzyjmy najpierw do poczty Doroty. Dorota zobaczyła, że Mikołaj I udostępnia jej plik, plan wycieczki uzupełniony.
Dobrze, Dorota sobie ten plik uruchamia i Dorota widzi, że częściowo jest już uzupełniony. No to Dorota odpowiedzialna jest za przygotowanie atrakcji w drugim dniu i Dorota będzie sobie te atrakcje tutaj uzupełniała. Dorota zaproponowała spływ kajakowy i ognisko oraz ognisko i pieczenie kiełbasek. Jeszcze tylko podpis. Ok. No i teraz co Dorota powinna zrobić? Czy Dorota powinna odesłać to do sprawdzenia? Nie, słuchajcie, Dorota już nic nie robi. Dorota może sobie ten dokument zamknąć. On został zapisany automatycznie. Za chwileczkę to pokażę. Ukryję tylko, znaczy umieszczę Dorotę tutaj w tym miejscu, który był. Proszę zobaczyć, u Mikołaja zostawiłem ten dokument otwarty. Tak? Mikołaj przez cały czas zagląda, co się dzieje w tym pliku i Mikołaj już wie, że poza tym, co on wpisał, tutaj został akurat jeszcze aktywny jego kursor, pojawiła się już informacja od Doroty, co wydarzy się w drugim dniu. Przejdźmy teraz na konto Piotra III. Piotr III również dostał plik i zobaczmy, co tam Piotr będzie widział w środku. W przypadku Piotra dzień pierwszy i dzień drugi jest już uzupełniony. Piotr widzi, że poza nim jest jeszcze w dokumencie Mikołaj I. Mikołaj jeszcze widocznie coś tam sobie sprawdza, może będzie chciał coś dopisać. Zresztą tutaj też mam jego inicjał umieszczony. W tym momencie wiem, że jeszcze ktoś oprócz mnie ten dokument edytuje. Piotr III uzupełnił swój dokument i Piotr już nic więcej w tym momencie nie musi robić. Wystarczy, że zamknie edytor tekstu Word, a ja w tym czasie podejrzę sobie konto naszego Mikołaja. Jak widzicie, Mikołaj widzi już cały dokument uzupełniony. No i teraz Mikołaj powinien ten właśnie plan wycieczki oddać, czyli wysłać go do mnie, tak żebym otrzymał cały dokument już w jednym kawałku uzupełniony przez wszystkich. Czyli Mikołaj będzie musiał kliknąć sobie tutaj w udostępnij, tak, i wysyła ten dokument do mnie.
OK. Oczywiście dając mi pełne prawa do edycji tego dokumentu. Robi wyślij. OK. I dokument może już zamknąć. Natomiast na moim koncie pojawił się mail od Mikołaja I i Mikołaj, zobaczcie, wysłał mi plik, już nie plan wycieczki pusty, tylko plan wycieczki uzupełniony. W ten sposób otrzymałem uzupełniony dokument. Jak zauważyliście, nikt niczego tutaj nie nagrywał na pendrive'ie, nikt nie pobierał żadnych dokumentów na swój komputer. Każdy edytował ten plik za pomocą usługi Microsoft 365, ponieważ te dokumenty i tak zapisują się na naszym dysku wirtualnym w usłudze OneDrive. W podobny sposób możesz stworzyć prezentację multimedialną, jak i arkusz kalkulacyjny. Dziękuję za uwagę.